Witam Was w kolejnym odcinku gry Infernax. No i będziemy powoli kończyć tą imprezę. To jest prawdopodobnie ostatni odcinek, jaki ja tu nagrywam. Więc no nie będziemy się pierdolić. Będziemy szli od razu do tego, do zakończenia gry. Będziemy się napierdalać z głównym bossem. Ale najpierw wszystko tutaj będę musiał przejść jeszcze raz. A no byłem w jednym miejscu po prostu. O, kurwa. Byłem w jednym miejscu, gdzie klucza zabrakło. O i go zdobyłem, więc będzie teraz łatwiejsze tutaj przejście. Jebane muszki. O, końcówka już jest. Dzisiaj najkrótszy chyba będzie odcinek. Już są 2 minuty. Z małym hakiem. O! O, kurwa. Myślałem, że mnie dorwie, ale nie dorwał. To będzie najkrótszy dosłownie odcinek teraz.
O kurwa, jeszcze raz nie. Oj, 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 oj. Dobra, finał. No i mamy Ultimate Good Ending. 3 minuty ponad są. Wychodzimy i no co? Finał. Dzisiaj najkrótszy odcinek będzie. No. Osiągnięcie w tym na Steamie. No, jak się zakończy, to książki się dostaje tak zwane. No i co? I gdzie ja tutaj jestem? A, no tutaj dosłownie wszystko uprzątnięte zostało. No, można wrócić do tego, do menu. No i będziemy powoli, no raczej już zakończyliśmy serię. No i co tu ja mam więcej do powiedzenia? Zapraszam na kolejne serie, bo na pewno takie będą.